Cześć, Basia z Centrum Fizjoterapeuty. Pokażę, jak wykonać test Langego, który określa deficyt ruchu zginania kończyny dolnej w stawie biodrowym. Bada więc zarówno mięśnie grupy kulszowo-goleniowej, jak i zginacze stawu biodrowego. Podczas testu pacjent znajduje się w pozycji stojącej. Prosimy o wykonanie zgięcia kończyny dolnej do około 30 stopni w stawie biodrowym przy zachowaniu wyprostowanego stawu kolanowego. Podczas wykonywania tego ruchu kolec biodrowy przedni górny po tej samej stronie powinien unieść się ku górze. Jednocześnie zauważamy wypłaszczenie lordozy lędźwiowej. Jeśli kolec biodrowy przedni górny kieruje się ku dołowi lub jeśli nie zmienia swojej pozycji, prawdopodobnie mamy do czynienia z przykurczem zginaczy stawu biodrowego lub z niewydolnością mięśni kulszowo-goleniowych.